Dostaliśmy nowe przecieki odnośnie figurek z drugiego sezonu Ninjago Powstanie Smoków, więc tak na szybko je sobie dzisiaj omówimy. Pierwsza minifigurka to Zane. Jest on tutaj chyba kompletny, w sensie nie wiadomo, czy te postacie będą miały naramienniki w tym sezonie, czy nie będą miały, ale nawet jak nie będą miały, to i tak wygląda super, a przynajmniej Zane. Kolory fajnie się komponują, co więcej ma on główkę z poprzedniego sezonu, tą taką wiecie naładowaną ze smoczymi mocami, coś jak wtedy kiedy te smoki ich doładowują. Czyżby nasi ninja rzeczywiście wykorzystali te smocze moce w następnym sezonie? W końcu pierwszym poza Lloydem i Sorą to nikt z tego nie korzystał, więc być może w przyszłym sezonie się to zmieni, skoro dalej mają takie główki. A kto wie, być może są to główki już na całą serię Powstanie Smoków i zostaną z nami na kilka następnych sezonów. Druga minifigurka to Cole i mimo tego, że nie jest to oficjalna wersja, bo jest to custom, to i tak pewne części są tutaj te same, co będziemy mieli w zestawie, m.in. maska czy tors. Nóżki są zrobione, wyrenderowane, bo zauważcie, że ostatnio dostaliśmy, no to co dostaliśmy to ciężko nazwać Colem i wątpię, żeby to była oficjalna figurka, więc tutaj ktoś zrobił na podstawie Zane'a właśnie taką figurkę Cole'a, jak ona prawdopodobnie będzie się prezentować. Obstawiam, że te nóżki będą trochę mniej nasycone, nie będzie ten kolor taki jaskrawy, no i będą miały też ochraniacze na stopach. Generalnie ci ninja wyglądają naprawdę całkiem spoko. Na początku te stroje były dla mnie ok, ale nie aż tak bardzo, a teraz jak mamy na to taki szerszy pogląd, to zdecydowanie bardziej mi się podobają. Dajcie znać, co wy o nich sądzicie, tymczasem dziękuję za uwagę, hej!